Ten film jest ogłupiający oraz głośny. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Grozi on straceniem szarych komórek oraz czarnych komórek.
Dziękujemy za oglądanie naszego filmu, bardzo nam i bardzo jesteśmy wam wdzięczni. O!
Dziadek, my znowu tutaj gramy w tę grę o misiach. Yo, dziadek.
Kurwa, wnuczek, znowu te misie, przecież ja umiem w to grać.
Nie mam ci już tłumaczyć?
No nie, no ja to ogarnę wszystko, ja ci mówię.
Dobra, no to musisz zrobić tylko new game, nie?
Tak!
Tak, nie, nie, a nie, tak, continue, sorry. Ja, ja nie umiem grać, dziadek, ty tam graj.
No mówiłem ci, ja dobry w to jestem. Już mi na początku chciałeś, kurwa, wpierdolić mnie. Dobra, lecimy. A spier... Co na mnie dzwoni skarbówka! Co na mnie dzwoni? Wnuczek!
Tak, dziadek, tak, dziadek.
Co na mnie dzwoni?
Do mnie, do ciebie dzwoni taki gościu, który będzie tutaj mówił, jak grać.
On mi pier... nie umiem w angielski.
E, no to on mówi, że ogólnie jesteś nikim, jesteś czarny, jesteś gejem.
A to chuj pier... Co ona, gdzie ona jest? Czemu ona jest tu? Kurwa, kurczak.
Dziadek mówi, że umiesz w to grać.
Nie no, żartowałem.
Dziadek, naprawdę. Ja ci muszę znowu wszystko tłumaczyć.
Tak.
No to słuchaj, bo...
To jak się w to gra?
No bo tu są misie, nie? I teraz masz kamery, nie? I zobacz, jest taki czerwony przycisk. I on, no ten, no ten <laughs> czerwony, ty daltonisto.
Który? Gdzie?
<laughs> No tam u góry, ten door, D O R, ten D O R.
Tu? Tu? To tu!
Nie, to jest światło. Ten powyżej, ten wyżej.
No i co?
No i on zamyka drzwi. Jak zobaczysz takiego misia przed drzwiami, to ty musisz wtedy zamknąć drzwi, nie? I musisz sobie zobaczyć na przykład na kamerę jeden C, czy tam taki jeden misiu nie wychodzi z tego, ze swojego miejsca.
To co muszę?
I on będzie wychodził i on zacznie biegać, no to musisz zamknąć drzwi.
Jakie miejsce, misio?
No, kamera jeden C. Dziadek.
Jakie jeden C? Nie umiem czytać.
<laughs> To dziadek, no to jak nie umiesz czytać?
O!
Ty przecież po zawodówce, a no w sumie jednak nie umiesz czytać. E, dobra, to... No to masz tam ten, no masz tam kamera jeden C, no weź sobie w kamery, nie?
Jakie jeden C?
O.
Tu nic nie ma.
O, to, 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 tutaj. I jak tutaj będzie wychodził taki misiu, to ty wtedy musisz, jak on wyjdzie tak całkowicie i go nie będzie i będzie odsłonięte, to wtedy dziadek musisz zrobić, o nie, go nie ma i wtedy musisz zamknąć drzwi.
Dobra.
O nie, misiu się na ciebie patrzy, uważaj.
No właśnie widzę. Nudzi mi się. Ja rozumiem, że gorący jestem, chłopak, ale...
Dobra, teraz dziadek, zostawiam, zostawiam, zostawiam cię sam, ja muszę sobie kanapki da, y, dziadek zrobić, nie?
Dobra. Ci upię rękę zaraz. Też głodny jestem.
Dobra, ogólnie to ja nie ogarniam, co ty mi chuj właśnie wytłumaczył. Ale... Nie wiem. Muszę się tu patrzeć cały czas, tak? Rozumiem? Chuj. Jakoś to będzie. Trzeba piwko wypić. Czekajcie. Gol, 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 gol. No i piwko wypite, lecimy dalej. No to kur... nie wiem, o co tu chodzi w tej grze. Da mi jakieś gówno i... Co ja mam tu robić? Wnusiu, wyjdź mi z spod tego biurka! Wnusiu, dlaczego mi pod biurkiem mi siedzisz? Mówisz, że kanapki idziesz robić. No wnusiu, nie wyjdź z tego, spod tego biurka. O, o, o! Wnusiu! Dlaczego? Dlaczego mi zrobi, znowu robisz loda? Nie rób mi loda, wnusiu! Wnusiu, idź te, te kanapki robić. Wnusiu! A, bo zaraz ci pier... Ja nie żartuję, zaraz ci pierdolę, tak serio. No, no, trzy, dwa, jeden!
Dobra, jestem dziadek, już wychodzę, już wychodzę. Ała, ała, nie bij mnie, nie bij.
No właśnie, no właśnie! No właśnie, kurwa, ja ci mówię. Miałeś te kanapki zrobić, a kurwa, a nie, a nie mi pod biurkiem siedzisz i rano robić. I rozumiem, że nie lubisz to robić, ale no nie bez przesady, tak?
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Mogłeś przynajmniej go nie gryźć.
Przepraszam. Mama do mnie dzwoni na Messenger.
Zobacz,
Mama do mnie dzwoni na Messenger.
gdzie mama dzwoni. Powiedz jej, co ty właśnie przed chwilą zrobiłeś dziadkowi. Co to kurwa jest? Wnusiu! Co to kurwa było?
To skarbówka po ciebie idzie.
O kurwa. Syn, wnusiu, pan, wiesz, gdzie jest moje łóżko, nie? No pamiętasz tą szufladę, co ci bo powiedziałem, żeby nie, nie otwierać?
No. Tak.
To weź mi to wyjmij.
Ale co mam?
Otwórz i wyjmij.
No mama, no nie pisz do mnie podczas nagrywek.
Pójdź.
Z dziadkiem nagrywam, mama.
No powiedz mamie, co, pochwal się mamie, co tam odpier...
Dobra, chwalę się mamie. Mama, o nie, mama mnie wydziedziczyła. Dziadek, wszystko twoja wina.
No, no, bo ty syna geja urodziła. No właśnie.
<laughs> Dziadek, nie mów tak na mnie.
No, wszystko zostaje w rodzinie.
Jest normalnie. O, zamykaj, tak, dobrze, dobrze, dziadek.
Zamykam, kurwa.
Dobrze, dziadek, robisz, dobrze, dobrze. Mua, masz tutaj buziaczka w czółko.
Nie no, co ty mnie całujesz, nie jestem gejem jakimś pierdolonym.
Ja idę do kibla, dziadek, daj mi chwilę, dobrze?
Nie no, no i on to będzie stał pod tymi drzwiami. Ta szmata tu idzie, kurwa. Się pana wpierdalała w tej kuchni. Prostytutka. Ten tu się wpierdolił. Ten tu stał to, kurwa. Szmata. No właśnie, kurwa. Jak ty, ty? Co ty mi loda robisz?
Dziadek.
Znowu mi loda robiłeś? Przyznaj się, znowu mi robiłeś?
E, nie, nie, prawda, dziadek, nie bij!
Wpierdol ci znowu?
Nie bij!
Zaraz ci wypierdolę znowu. Znowu będziesz miał takiego guza.
Nie bij! Nie bij! Ja po prostu lubię.
No to idź sobie zrób.
No ale nie, ale ja mam jeszcze jedno żebro. Jeszcze się przygotowuję do operacji.
To się gimnastykuj.
Dopiero.
Co? Jak kurwa kastrację będzie chcesz mieć? To już ci kurwa wejmuję, no już. Wojskowy kurwa. Na wojsko dostałem.
Nie, nie rób tak, nie.
No, tempem takim kurwa pier...
Nie,
Jeszcze busku ci zrobię na jajach kurwa.
nie rób tak. Dziadek, nie żyjesz.
Jak nie żyję? Żyję, wszystko zajebiście.
Dziadek.
Ja się dobrze robię. Kurwa mać! Zjebana jest ta gra, kurwa!
I co, dziadek, jak ci idzie?
No widzisz, kurwa. Znowu do mnie dzwoni skarbówka.
Nie, to tym razem, to tym razem y, opieka społeczna.
A ten chuj się na mnie patrzy. Nie będę nigdy dawał swoich kastracji!
Dziadek, spokojnie.
Przecież ja mam biznes, będę kastrację robił ludziom!
Dziadek, spokojnie. Graj po prostu.
Ja, no co ty gadasz do mnie?
Graj.
A wypierdalaj! Nauczyłem się angielskiego. Przez tą jedną noc. A ten co się kurwa na mnie patrzy? Szmata pierdolona. Kurwa, no, idź na kastrację. No i mi kurwa kamerę wyłączył. A co idzie do mnie?
Nie wiem, jakiś brat.
A w w to mam. Wiesz, daj mi piwo, przynieś mi piwo.
Ale sobie. Dobra, przyniosę.
No czekam, kurwa.
Masz. Masz piwo.
No, dzięki. Glub, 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 glub. No, no i teraz można grać, kurwa. Dlaczego to jest ciepłe?
Ja przepraszam.
Dlaczego to jest ciepłe? Wnosiu!
Ja przepraszam.
Wnosiu! Wnosiu! Dlaczego to jest ciepłe?
Dziadek, przepraszam.
Przynieś mi zimne piwo.
Dobrze.
Przynieś mi zimne.
Proszę, proszę.
No, no i od razu czuć tą moc. Kurwa, czekaj, trzeba się napić. No, no, no i teraz, Wnosiu, zobacz, patrz, teraz ja wygram. Zrobić ci odliczanie, jak ja wygram?
No dawaj. No dawaj, no. No dawaj, dziadek, no.
Czekaj, muszę magiczne trzy łyki. Magiczne trzy łyki, pamiętaj. Glub, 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 bo tu są trzy misie na plakacie, nie?
No tak, no.
No i te, teraz czekamy dziesięć sekund na magię.
No i co? No i co, dziadek?
dziesięć sekund, kurwa, dziesięć. I patrz, teraz musimy tak zrobić.
Dobra.
Rozumiesz? Widzisz to. I czekamy, aż tu będzie sześćdziesiąt dziewięć baterii. A mówiłem ci, magiczne piwo zimne.
Dziadek, przecież ty kliknąłeś na klawiaturze, ty cheatujesz!
Jaka klawiatura! Jaka klawiatura?
Kliknąłeś na klawiaturze!
A wyjeba ci, wyjeba ci, wyjeba ci!
Ty kliknąłeś na klawiaturze, dziadek, ty cheatujesz!
Nie cytuję! Zaraz ci wypierdolę! Nastawiaj dupsko, kurwa!
Nie, dziadek, proszę, nie, nie!
No, kurwa. Znowu dzwoni do mnie!